Tak mama rzuca do kosza, prawda?
Piona. Derby rządzą się swoimi prawami. Mamy tutaj na pewno, e, może przykład zeszłego sezonu, no nie szło nam w zeszłym sezonie tak, jakbyśmy naprawdę chciały, żeby nie wygrywałyśmy tyle tych meczy, no ale mecz z Artego też był dla nas bardzo ważny, chciałyśmy wygrać. No, na, no nie wyszło nam to do końca po naszej myśli. Mam nadzieję, że w tym sezonie się odegramy i pokażemy, że naprawdę jesteśmy dobrym zespołem. Od, od dwóch lat tutaj mieszkamy, można tutaj naprawdę super spędzać czas, mamy tutaj dużo zieleni, takie naprawdę odcięcie od, od tego całego miasta, gdzie jest naprawdę cisza, spokój. No, z mężem razem z córką wychodzimy tutaj często na spacery, mała uwielbia powietrze, także mamy co tutaj robić. A nawet postawiliśmy jej taki mały kosz, gdzie sobie rzuca, także lubi, zaczyna iść w moje ślady. <laughs> Przed samym sezonem tutaj biegałam tutaj w tych lasach, bo naprawdę są spore te lasy. Też można pójść sobie na grzyby pozbierać. Akurat mój mąż uwielbia sobie zbierać. Razem z mężem biegaliśmy. Córka nasza wtedy zostawała obok, obok sąsiadki. Mamy bardzo fajną starszą panię, która e, nam pomagała, zwłaszcza jak ona była maluteńka, jak wracałam prosto po ciąży. No teraz już chodzi mała też do żłobka, więc mam troszeczkę czasu dla siebie. Już była maleńka w zeszłym sezonie, to już przychodziła cały czas, tylko wiadomo, wtedy jeszcze spała sobie na tych meczach, nie było problemu. Teraz już jak tatuś idzie z nią na mecz, to niestety tak do końca sobie nie obejrzy. Wolny czas, który mam, to poświęcam w zupełności, w stu procentach rodzinie. No dla siebie też zawsze w ciągu dnia gdzieś tam urwę te pół godziny, godzinę dla siebie, no ale to wtedy bardziej myślę o tym, żeby sobie naprawdę wyciągnąć nogi na kanapie, odpocząć, wypić kawę w spokoju, ale tak to cały czas spędzam wtedy z rodziną. Serdecznie chciałam zaprosić razem z całą moją rodziną na derby z Bydgoszczą, które się odbędą piątego listopada o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że wszystkich Was zobaczę na hali Bema.